Agnieszka Ziółkowska jest pierwszą Polką urodzoną dzięki metodzie in vitro. Rzymianka z urodzenia, a poznanianka z wyboru, bo chce kontynuować rodzinną tradycję działania dla Poznania i Wielkopolski. Pracuje w Kongresie Ruchów Miejskich, którego celem jest wzmocnienie wpływu mieszkańców na rozwój miast, w których żyją. Chętnie bierze udział w akcjach społecznych.
Jakie jest najdawniejsze wspomnienie, jakie ci przychodzi do głowy?
Ojejku, to chyba przeprowadzka z Warszawy do Poznania. Mieliśmy mieszkanie na Dantyszka na Starej Ochocie w, w Warszawie. Miałam taki malutki, maciupieńki pokoik.
A ile miałaś lat wtedy?
Trzy, cztery. Jak przyjechaliśmy do Poznania, to, to nagle znalazłam się w takiej wielkiej przestrzeni i strasznie płakałam, bo chciałam do swojego malutkiego pokoika, a tu był taki, taki duży i straszny i przerażający.
A co ci się kojarzy z Rzymem?
To jest moje miasto, to jest, jak mój ojciec mówi, jestem, jestem Rzymianką, urodziłam się tam, ale to zawsze było też trochę, trochę takie marzenie, bo e, od kiedy pamiętam jeździliśmy do Rzymu i wreszcie, wreszcie jak miałam trzynaście czternaście lat, to mój ojciec miał możliwość. Wtedy pojechaliśmy tam na rok. Żebym jako Rzymianka mogła się tego włoskiego nauczyć. To był skok na głęboką wodę, bo umiałam powiedzieć po włosku ciao mi chiamo Agnese, czyli cześć, mam na imię Agnieszka i to było wszystko. I zaczęłam tam normalną szkołę. To taki chyba moment, od kiedy przestałam być dzieckiem. Bardzo, bardzo ważna cezura. No i też jakieś tam ukierunkowanie dalsze, bo z tego, od tego momentu też pasja językowa się, się we mnie urodziła.
To iloma językami posługujesz się?
Mm. No, polskim, włoskim, hiszpańskim, francuskim, angielskim i katalońskim, sześcioma. Ale w katalońskim się nie czujesz tak pewnie.
A myślałaś o tym, dlaczego jesteś Rzymianką? To znaczy, dlaczego urodziłaś się w Rzymie?
Z połączenia pasji ojca, jego zawodu, no i, i historii choroby moich, moich rodziców. Bo to jeśli mówimy o niepłodności, to nie jest to tylko choroba kobiety. O tym się często zapomina, to jest choroba, która dotyka całego małżeństwa. I tam w, moi rodzice znaleźli pomoc. Moja mama była w, leczyła się dzięki ubezpieczeniu społecznemu normalnemu we Włoszech w Policlinico Umberto Primo. To jest takie największe centrum e, kliniczne leczenia, leczenia niepłodności. To, że tutaj jestem, jest również zasługą przyjaźni, ciepła i wsparcia bardzo wielu osób.
Znaczy, te osoby ułatwiły przejście przez procedurę?
Przez procedurę Pani Wanda Gawrońska w pewnym momencie wspomagała i naukowców, i opozycjonistów w latach osiemdziesiątych we Włoszech. Udostępniła moim rodzicom mieszkanie, właśnie kiedy dowiedziała się, że, że, że czekają, że czekają na, że, że czekają na dziecko. To taki był pewno trochę partyzancki, partyzancki dla nich okres. No ale
A tata pracował, przepraszam, w opozycyjnej prasie jeszcze przy okazji.
w tygodniku Mazowsze to wcześniej było. Potem w Solidarności, nie no, ale już stricte wyjazd do Włoch był, był, był po prostu był, był naukowy, habilitację pisał.
Mhm. Teraz to ładnie opowiadasz, tak, tak, tak właściwie jak taką ładną historię. A kiedy sama się dowiedziałaś, jak to było?
To, że rodzice się leczyli, że moja mama bardzo długo, ona praktycznie całą ciążę, siedem miesięcy ciąży przeleżała tak, że nie mogła się nawet, nie mogła powstać, mogła się obrócić z boku na bok. Jak przychodzili jacyś księża, żeby ją wyspowiadać, to nawet nie chcieli słuchać tej spowiedzi i tak ją odpuszczali grzechy, bo leżała jak ukrzyżowana. Tutaj jedna, jedna, jedna kroplówka na rozwój serca mojego, drugie na płuca, trzecie dla niej, żeby nie umarła, więc to było, to było ciężkie. Ja o tym wiedziałam, że długo, długo, że był problem, że, że mama długo leżała w szpitalu, ale dowiedziałam się dosyć późno, to, to jakoś jak miałam jakieś piętnaście szesnaście lat w liceum. Teraz się śmieję z tego, wtedy, wtedy, wtedy to nie było takie, takie proste, bo mimo że zdawałam sobie sprawę, czym jest in vitro, bo to nigdy nie był jako taki, nie, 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 było, nie, było, nie było to tematem tabu, to, to
Mhm. Ale nie wiedziałaś o tym, że sama w ten sposób przyszłaś na świat.
nie, nie, nie wiedziałam. Jakoś tak to wyszło przy okazji jakiejś takiej kłótni, bo tam się mówiłam, ojejku, ale dlaczego nie mogę wracać późno do domu? Wtedy jakoś tak ojciec w nerwach mi powiedział, że a, bo jesteś, jesteś tam, nie wiem, z próbówki czy ze szkiełka, ja się trochę rozemocjonowałam.
Ale pierwsza reakcja jaka była twoja?
No także, ale halo, ale o co chodzi? No i potem rodzice to wytłumaczyli, ja się troszkę oburzyłam, że mi nie powiedzieli, bo to <clears throat> pewno, nie wiem, jak ktoś jest adoptowany, to również chyba nie ma takich dobrych odpowiedzi, kiedy, kiedy, kiedy się powinno mówić takie rzeczy, który wiek jest właściwy.
Mhm. Który wiek jest właściwy?
No zwłaszcza też z jakiejś no, presji społecznej. Mi się wydaje, znaczy nie, moja ciocia miała zespół Downa, u mnie w domu pewnego rodzaju choroby, to było dla mnie coś oczywistego, że czasami ktoś jest słabszy, czy jest jakiś taki problem. No ale rodzice mieli pewne takie doświadczenie, że jak właśnie z Usikotem szli na spacer, to były niefajne komentarze. Ja zresztą też <clears throat> się praktycznie całą do liceum edukację spędziłam w jakichś takich katolickich szkołach i po prostu no, bali się, żebym albo się nie, nie, nie zdenerwowała się, nie zaczęła, albo żeby mnie ktoś nie zranił po prostu. To, to chyba nie, nie są łatwe decyzje. E, zwłaszcza, że jeśli człowiek ma przekonanie, że robi coś z miłości, coś dobrego, a cała reszta świata nagle zaczyna mu wmawiać, że jest to właśnie wielkie zło.
Ale myślisz, że wtedy tata do tego się przygotował, czy to naprawdę mu się wymknęło, gdy miałaś piętnaście?
Nie, nie, to było, to było, to wypsnęło mu się to, nie, na, <laughs> na pewno, na pewno tego, na pewno to nie było <laughs> zaplanowane.
A kiedy tak na spokojnie o tym porozmawialiście?
No zaraz później ja się chyba, nie wiem, na chwilę o, o, oburzyłam, poszłam na dłuższy spacer zaczerpnąć powietrza, no po czym wróciłam i już rozmawialiśmy o tym, o tym, o tym normalnie i dłużej, też o historii choroby, e, o innych tam próbach leczenia innymi, innymi sposobami. No to są takie, to jest choroba, która na lata jakoś zaznacza, zaznacza całą rodzinę, więc moja mama jest bohaterką, to <laughs> wiesz, i wszystkie kobiety, które podejmują takie często czaso i, i emocjonalno chłonne i w ogóle bardzo obciążające próby.
To kiedy to się zaczęło, stało problemem w twoim życiu?
Dla mnie personalnie to nie jest problemem i chyba wątpię, że dla jakiejkolwiek <laughs> osoby poczętej in vitro to, to, to nie jest problem, bo raczej się cieszymy, że jesteśmy.
Mhm.
Um, ale <clears throat> to, co wydaje mi się problematyczne, jest po prostu strasznie opresywny, dyskryminujący, napiętnowujący język wokół tej sfery. I to jest jeszcze bardziej, bo <clears throat> wiesz, to <clears throat> właściwie mnie nie dotyka, to dotyka bardziej moich rodziców, bo to i wszystkie inne pary, które starają się o dzieci tą metodą, bo to oni są, wiesz, mordercami, to oni są, to oni są tymi złymi, ja jestem niewinnym, niezamierzonym efektem.
Mhm. No nie, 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 bo jesteś dziec- dzieckiem Frankensteina, tak też się mówi.
No tak, ja mam bruzdę, mam bruzdę dotykową na twarzy. <laughs> Jak widać, to jest, no tak, ale wina nie jest moja, wiesz, to, to zawsze jestem, jestem, byłam tego, jestem nieświadomym, pokrzywdzonym efektem zbrodniczych, nie wiem, zamierzeń moich rodziców.
Mhm.
I, i wydaje mi się, że to jest, to jest po prostu tak strasznie nie fair oraz to, że, że faktycznie można kogoś, w, znaczy wiesz, jak mówisz, używasz takiego pojęcia jak cywilizacja śmierci, dzieci Frankensteina, bruzdy dotykowe, no to kurczę, nawet osoba o najsilniejszych, najzdrowszych nerwach może się zacząć zastanawiać, czy faktycznie wszystko jest okej i ewentualnie dać sobie wmówić nawet to hipotetyczne, potencjalne upośledzenie, czy po prostu można od takiego opresywnego sposobu mówienia o tym się czuć naprawdę bardzo źle.
No właśnie, i w tym momencie to zaczęło jednak być problemem na tyle silnym w twoim wypadku, że no, posunęłaś się do kroku bardzo rzadko podejmowanego przez y, ludzi, a szczególnie Polaków, to znaczy do apostazji.
To było chyba lato dwa tysiące dwunastego. Stwierdziłam, że to jest, jeszcze wtedy operowano takimi argumentami, mimo że Joy Louise Brown, czyli pierwsza osoba poczęta in vitro, ma już w siedemdziesiątym ósmym roku, czy już ma trzydzieści parę lat i normalnie dzieci, to nadal w polskim dyskursie publicznym operowano takimi argumentami, że no nie wiemy, co z tego wyrośnie, że to jest niebezpieczne, <laughs> nie wiemy, co z tego wyrośnie. No więc kiedy op- operujemy gdzieś tam dyskusją na poziomie wirtualnym, to jak ktoś faktycznie daje twarz, pokazuje, mówi o sobie, to przestaje dla nas takie, to przestaje wszelkiego rodzaju decyzje, komentarze i oceny przestają być tak łatwo wypowiadalne,
To nie są już teoretyczne.
bo już nie są teoretyczne. No to właśnie coś takiego wyrośnie, czy to aż tak, tak straszne? No <laughs> wiesz, to e, zmieniasz perspektywę. No a potem ja się po prostu straszliwie, straszliwie, straszliwie oburzyłam tą całą sprawą. I to był jeden, to takie było, wiesz, jedno wyjście, taki trochę coming out. A dwa, kiedy stwierdziłam, że po prostu trzeba o tym mówić, trzeba o tym mówić głośno, trzeba walczyć o, o swoją godność. To było po e, wypowiedziach księdza profesora Franciszka Longchamp de Bérier o, o sławetnych bruzdach dotykowych, kiedy to, które, dzięki którym to lekarze jakobym...
Od razu poznają, które dziecko jest poczęte in vitro.
<laughs> Tak, tak, tak. Wydaje mi się, to jeszcze jest tak, jeszcze nie wiem, jak ktoś, kto ma, nie wiem, no jest profesorem, faktycznie zajmuje się rzymskim prawem, to nie, nie do końca jest to jego pole.
No, coś go łączy z twoim ojcem w takim razie, który jest też specjalistą od Rzymu.
<laughs> To jest taki etos, nie, po prostu nauki, jakiegoś szacunku do tego, co się robi. To wydawało mi się jakby skandaliczne oraz takiej e, nieodpowiedzialności za słowa, które wypowiada się w, w dyskusji publicznej, tak? To jest po prostu jakaś taka skrajna nieodpowiedzialność. No i wtedy faktycznie to się, się, się zaczęło, no i gdzieś tam dalej eskaluje. E, kwestia mm, apostazji,
Apostazji, czyli takiego formalnego wyjścia z kościoła powszechnego.
tak, opuszczenie, odpuszczenie wspólnoty rzymskokatolickiej.
Odcięcia się od niego.
To jakby gdzieś tam, bo to, to było gdzieś tam chyba uboczne, to jakby zostało podchwycone, mi się wydaje, że bardziej zostało podchwycone przez media, no bo to tak łatwo spolaryzować dyskusję, a tutaj biedny, skrzywdzony przez Kościół człowiek występuje i tak dalej. A to jest
Ale to miało coś wspólnego z postawą Kościoła wobec in vitro?
również, tylko że wiesz, to, to jakby często jest wiele osób, które nie wierzy, a nie podejmują takich, takich kroków.
Mhm.
Mi po prostu pewnego rodzaju formalne więzy, przynależności do instytucji już nawet, bo czy ktoś wierzy, czy nie wierzy, to może w swoim sumieniu, sercu jakoś to, jakoś dojść z tym do porządku, a mi po prostu za, zaczyna, zaczęła ciążyć formalna przynależność do instytucji, która w ten sposób postępuje.
Ale na czym polega taka formalna przynależność? Bo rozumiem, że jesteś wpisana do ksiąg, każdy z nas, który jest chrzczony, to jest wpisany do ksiąg kościelnych, potem przechodzi ten, tę procedurę komunia, pierwsza komunia święta, bierzmowanie. Ty też przechodziłaś tę drogę?
Bierzmowanie nie, to była tak, chyba taka pierwsza świadoma decyzja, że nie chciałam, nie chciałam być gołosłowna i, i jakby przystępować do bierzmowania, żeby dostać prezenty, to nie.
No właśnie, bo ciekaw jestem, czy to było uzgadniane z rodzicami, jak rodzice się na to zapatrują, bo przecież e, sama mówiłaś, że do mamy, kiedy była w ciąży, przychodził ksiądz, e, no, była religia i, i była wiara w waszym domu, a ty podejmujesz bardzo taką drastyczną decyzję, apostazja teraz, ale już wcześniej zaczęłaś powoli odchodzić od kościoła. Jak oni reagowali na to?
Jak reagowali? No nie wiem, mama chyba ze, z, z dużym zrozumieniem, ojciec ze zrozumieniem i smutkiem, bo to też takie, takie odejście od instytucji wynikało z tego, że poznałam ją bardzo dobrze od, od, od wewnątrz, od, od środka, właśnie przez to, że uczyłam się w szkołach katolickich, właśnie przez to, że nie wiem, mnie tak strasznie dotknął, dotknął skandal z biskupem Pecem. To właśnie było, jak miałam jakieś trzynaście czternaście lat, to było dla mnie nie tak związany z pedofilią i z całą postawą również środowiska jakichś elit poznańskich, które na ślepo go poparły to, że ta osoba nadal jest zapraszana i jest jakimś wielkim książęciem kościoła, że praktycznie żadne konsekwencje nie zostały wyciągnięte.
To skandal związany z pedofilią.
Znaczy w Piśmie Świętym mówi się, że właśnie nie gorszyć maluczkich, tak? Jest, i wydaje mi się, że Kościół jakby konsekwentnie, konsekwentnie to robi. No i to tak chyba, to tak chyba rosło, a no co mają zrobić? No, zrozumieć i wesprzeć <laughs> rodzice jakby. To chyba tak zawsze, przynajmniej u mnie w domu yy, działało. <laughs>
A kiedy dostałaś list od księdza Lemańskiego, który namawiał cię, żebyś jeszcze się wstrzymała, poczekała, przyjrzała sytuacji, nie wyciągała pochopnych wniosków?
No, ksiądz Lemański jest, ja go serdecznie, serdecznie lubię, to jest strasznie ciepły człowiek i mądry, mądry ksiądz, mądry pasterz, chyba taka osoba, <clears throat> która ratuje, nie wiem, wiarę wielu osób właśnie w instytucje Kościoła, że, że też są takie, takie osoby, tylko że ksiądz Lemański mi proponował Jakby pozostanie wspólno- we wspólnocie, żebym mogła wpływać od środka na, na dyskusję, która się toczy właśnie wokół in vitro i starać się to zmienić, tylko jakby nie moją rolą jest zmienianie polityki <laughs> Kościoła. Wydaje mi się, że też mogłaby być to po prostu jak walka z wiatrakami, co zresztą ksiądz Lemański <laughs> doświadczył sam na, sam na sobie. A dlatego bardziej niż, niż jakby zostanie w Kościele i pracowanie nad jego stanowiskiem w kwestii in vitro, wydaje mi się słuszne i skuteczne mówienie o tym publicznie, no i lobbowanie, żeby jednak nasi drodzy, kochani parlamentarzyści słuchali się swoich wyborców, opinii publicznej w tej kwestii, a nie Konferencji Episkopatu Polskiego, bo ja to, to jest taki strasznie spolaryzowany, wydumany konflikt zrobiony pomiędzy bardzo konserwatywnymi posłami, a jakbyśmy popatrzyli na opinię, znaczy jakby wszystkie badania opinii publicznej, no to ponad osiemdziesiąt procent Polaków popiera taką metodę leczenia niepłodności. No i po prostu yy, nie wiem, nie wiem dlaczego słuchamy się tutaj Kościoła, a nie własnych obywateli, własnych wyborców.
Czy dlatego, że tak myślisz, trafiłaś do Krytyki Politycznej, która jest no, taką organizacją intelektualną e, ludzi myślących lewicowo?
Członkinią zespołu krytyki politycznej jestem od dosyć niedawna. Wcześniej pracowałam i byłam, byłam członkinią, nadal jestem Stowarzyszeniem Poznaniacy. W Poznaniu to jest taka oddolna organizacja obywatelska, która, nazwijmy to szeroko, zajmuje się prawem do miasta, czy jakby takim, mówimy o takim myśleniu, że, że to mieszkańcy są suwerenami danego miasta, że to oni mają prawo i powinni mieć możliwość kształtowania tej przestrzeni, w której, w której żyją.
Mhm.
W Poznaniu w dwa tysiące dziesiątym roku jakby jako taki pierwszy oddolny komitet startowaliśmy w wyborach. Dostaliśmy strasznie, znaczy bardzo dużo, jak nieznaną nikomu organizację, nie partię, dostaliśmy około dziesięć procent w wyborach do Rady Miasta, ale okazało się niestety, że ze względu na ordynację, czyli liczenie też głosów d'Hondtem, to jest taka większościowy sposób liczenia głosów. Nikt od z naszego komitetu nie dostał się do Rady Miasta, no ale od tego czasu bardzo aktywnie braliśmy też udział w debacie publicznej, stając się swego rodzaju taką tubą też zwracającą uwagę opinii publicznej na, na, na strefy, rejony działalności, które nie, nikt z partii się nie interesował, osoby wykluczone,
Osoby wykluczone to znaczy jakie osoby?
E, osoby no, głównie wykluczone ekonomicznie i to jest taki wielki, wielki, wielki problem w różnych miastach. Mówimy o, mówimy o przede wszystkim kwestii mieszkalnictwa, która w ogóle w, w Polsce mamy za mało <laughs> mieszkań komunalnych, socjalnych, te, które są w bardzo niskim standardzie, ciężko dostępne. Są takie projekty gettoizujące, jak budowanie osiedli kontenerowych, jak
Czyli tworzenie takich gett.
tworzenie gett często w po prostu powstałych, powstają w bardzo trudnych, niedostępnych praktycznie z centrum rejonach, gdzie jeszcze trudniej, to znaczy może dochodzi po prostu do, do reprodukcji biedy i pewnego rodzaju problemów, bo jak wyjść, jak znaleźć pracę, jak, jak zmienić cokolwiek w swoim życiu, skoro do, to są takie często podróże około dwóch godzin, tak, żeby chociażby do urzędu e, tam się dostać.
A która z tych dziedzin jest ci najbliższa? Działanie społeczne, polityka może, nauka, popularyzacja?
Znaczy, mi się wydaje, że to wszystko, co robimy, znaczy jakiekolwiek działanie w przestrzeni publicznej jest polityką. Że mamy tak strasznie, boimy się słowa polityka, bo, bo kojarzy nam się z politykierstwem, z partyjniactwem, a jakiekolwiek celowe działanie w przestrzeni publicznej nastawione na jakąś zmianę, o którym mówimy głośno, jest polityką, jest próbą przekonania innych do własnej wizji, do, do wpłynięcia na jakąś zmianę, więc to, to też jest chyba taki element, kiedy ludzie, którzy na początku mówią o sobie jako społecznicy, w pewnym momencie się emancypują, bo stwierdzają, że okej, jest to działalność społeczna, to de facto jest polityka w tym dobrym znaczeniu tego słowa.
Mhm. Mhm. Myślisz, że trochę rodzinne korzenie tutaj mają coś do rzeczy? Myślę o twoim dziadku, który był z jednej strony rektorem Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, a z drugiej strony szefem kancelarii prezydenta Lecha Wałęsy.
Tak, dziadek miał, on był rektorem w osiemdziesiątym pierwszym roku, tylko przez rok, bardzo krótko go zaraz po wybuchu stanu wojennego go e, zdjęli z urzędu, przestał być rektorem. E, miał takie piękne, ładne zdanie. Mówił, że polityka to jest służba społeczna. I myślę, że wielu politykom dzisiaj gdzieś to, gdzieś to, gdzieś to, gdzieś to ginie, a ja lubię sobie, lubię, lubię o tym myśleć w ten sposób właśnie.
A jak myślisz o Lechu Wałęsie?
Mam duży szacunek do roli, jaką odegrał w historii Polski, ale wydaje mi się, że Każdy ma, ma swój, ma swój czas i te czasy czasami się kończą i mm, wydaje mi się, że, e, że czasami niektórymi wypowiedziami teraz robi większą krzywdę e, sobie i, i pamięci o sobie i o tym, co ważnego dla Polski, dla Polski zrobił.
A twój czas jest czy będzie?
Mój czas, no ja nie wiem, <laughs> nie wiem, co to miałoby, nie wiem, co to znaczy.
No to coś najważniejszego w twoim życiu, co chciałabyś.
<laughs> No to chyba wydaje mi się, że to, to możemy o tym myśleć tylko w taki sposób, że jeszcze będzie, bo inaczej nie chciałoby nam się już pracować.
Ale wtedy możesz trafić do polityki?
To chyba jest tak, że żeby być fair i uczciwym wobec ludzi, których stara się do czegoś przekonać, to należy w pewnym momencie być gotowym na wzięcie takiej odpowiedzialności i na to, żeby potem i opinia publiczna, i, i, i właśnie ci ludzie rozliczyli nas z tej pracy wykonanej albo niewykonanej. E, więc ja się na pewno w przyszłości przed taką odpowiedzialnością e, nie, nie będę uchylać, ale jeszcze nie wiem, czy to jest ten czas. <laughs>
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.